Siemka, witam wszystkich, tu Hikomikos. Skończyło się Animatsuri dwa tysiące dwadzieścia trzy i zaczynamy Poliwag Community Day. Dzisiaj ze mną jest cała ekipa graczy: N I D, Wapek, Glossy Jam, Marta S. I zrobimy, kto złapie pierwsze shiny Pokemony od teraz, od czternastej trzydzieści dwa. Bo wie, wiem, że ktoś tutaj gra wcześniej.
No tak było.
<laughs> Nie, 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 oszukujesz.
Nie było start!
<laughs> Nie było start. <laughs> Nie no dobra, było start. Mamy zwyciężczynię.
No szybko poszło.
Jak, jak się z tym czujesz, że wygrałaś od razu?
Cudownie, cudownie.
Cudownie. Jakie C P?
Dziękuję. Chciałem podziękować e, mojemu kotu, ogólnie, <laughs> mojemu sprzedawcy e, butów.
Dobra, dobra, chodźmy, bo zaraz nas deszcz złapie, a my tutaj mamy łapać Pokemony dzisiaj. Jak nie zobaczysz gwiazdek, to może być ciężko. A weź sobie w Let's Go złap Shiny. Dobra, odpaliłem sobie Incensa, żeby mieć od razu więcej Pokemonów i właśnie pierwsze z nich mi się łapią. Wokół wciąż masa cosplayerów, przebierańców na mieście.
A, to ten wczorajszy.
Zabrany, zabrany. O, Shiny, mam Shiny! Mam Shiny. Drugie miejsce zajmuję ja. Nie widać w ogóle, że to Shiny. Gdyby nie te gwiazdki, to bym nie zauważył. O nie, nie chcę złapać się. Marta, to chodźmy do tego kościoła, co tam jest pięć pokestopów.
Po co chcesz do mojego kościoła iść?
Bo tam masz pięć pokestopów.
Ale dzisiaj jest niedziela, tam ludzie chodzą.
<laughs> O, o nie, to może nie. No to proszę, boosterek, <laughs> który chcesz?
Bez ryza.
Okej. sześćset osiem z parasolką, z weather boostem. Kolejny. Taki dwieście dwadzieścia pięć. Tu jeszcze, o shiny, jeszcze jeden. sześćset siedem, drugi, woo!
Oszukujesz.
Ja mam incensa odpalonego, może dlatego. Pięknie. Ja tutaj wzmacniam swoje szanse.
A właśnie, incensa nie odpalił.
No właśnie, trzygodzinny incens dzisiaj jest. Incens ma sens. dwanaście cukierków, pięknie. sześćset osiem. Tutaj jeszcze jest trzy dziewięć pięć. W sumie mógłbym te pozostałe łapać Go Plus Plusem. Tutaj muszę podziękować Someoce, że mi pożyczyła tego Go Plus Plusa, bo nie miałbym czym łapać. W sensie mógłbym łapać swoim Pokeball Plusem, ale on jest mega niewygodny, jeśli bym go miał brać do kieszeni na przykład. O, duży poliwag. Ja go złapać chcę, bo wiem, że potem będą showcase'y i może być tak, że na przykład któryś z nich będzie miał najwięcej punktów.
Ta animacja to jest jakaś porażka.
Tak?
Że dają e, te, to wygląda jak shiny.
No, ja też się czasami rozpraszam, mówię, shiny, nie shiny? Nie wiadomo. I w ogóle questy z Field Research, pokasujcie sobie te Adventure Weekowe i weźcie sobie nowe zadania, bo tam jest złap poliwagi i dostajesz nagrody. Tutaj jeszcze profesor nam mówi informację o tym questie dla posiadaczy biletów, bla bla bla. Zadanie to muszę niestety skasować na Na chwilę Community Day'a, bo wiem, że z Pokestopów mi polecą zadanka typu złap Poliwaga. Więc tu jeszcze jest Nice'a i zrób dziesięć power-upów.
Może zamiast gadać, to może załapać, co?
Marta, ile shiny? Ten jeden?
Zero, bo robiłam miejsce.
Zero? A, no to, to, to już jesteś przygotowana. To może teraz złapiesz coś.
Dwa. Coś tam jest?
O, trzeci! Trzeci shiny!
Jak ty mi zabierasz, to jak mam
<laughs>
Weź, cheatujesz, cheatujesz.
złapać?
Nie cheatuję, odpaliłem Incensa.
Cheater. No.
Rzucamy, rzucamy, kolejne shiny. Ty, żeby mi nie uciekł, bo to byłby wstyd. Shiny uciekający z Pokebola.
Nie, to jest za dużo ludzi, nie idziemy tu.
I jest za gorąco. Siedzi, dobra, mam go.
Fajnie.
Shiny? To który twój? Drugi? Okej.
Glossy?
O nie! <laughs> Czwarty.
Damian!
<laughs> Ja nie wiem. Ja po prostu je łapię wszystkie. A, a miało być tak, że jak złapiemy jednego shiny, to możemy iść do domu, tak?
Tak.
A dopiero już osiem minut nagrywam.
Nie było. Ja klikam, dobra, już do domu.
<laughs> No bo ja je wcześniej złapałem. Były jakieś zadania eventowe, więc korzystałem z okazji.
Ja też go mam z jakiegoś GoFesta czy coś.
No właśnie, na GoFestie on był.
No.
Ale duży Poliwag. To na pewno na showcase'ie wygram. Jak tyle punktów na nim mam. Dobra, odbierzmy zadania z Pokestopów, bo tutaj będą bardzo łatwe questy. Właśnie typu złap Poliwaga, a w nagrodę dostaję fajne Ultra Bole. To mi się przyda. Zwłaszcza, że będę łapał Pokemony Go plus plusem. Marta, tak?
No idziemy na drugą i na przystanek.
Tam na przystanek, tak?
Dobra, okej.
<laughs> Czy znowu tak jak wczoraj, że ja idę sobie?
Nie, w drugą stronę idziemy.
<laughs> Shiny. Moja kolekcja Shiny wygląda dzisiaj cztery. A sprawdźmy perfekcyjne I V. zero. A trzygwiazdkowy jest jeden. Hmm, taki sobie nawet.
Czy kamienna korona?
Wiesz co, nie wiem, ale mam taki plik P D F-ie, projekt Tackle i tam są wszystkie tłumaczenia polskie, jakie kiedykolwiek wyszły w anime.
Ja tak, tak, to bo to Piotrek pisał. Bo w ogóle Piotrek Cyferki.
Tak? A który Piotrek?
Piotrek jeden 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 trzy i on jest u nas na stronie. Ja w ogóle chciałam udostępnić kawałek strony, nie?
Aha.
Żeby on ten cały projekt ten, bo on wszystko, wszystkie magazyny czyta, wszystkie ataki, wszystko w języku polskim, nie?
Aha. Widziałem, że właśnie tam z anime, z kart Pokémon, z, ze wszystkiego.
Tak, to wszystko to jest jedna osoba, to jest jedna osoba.
I on to cały czas aktualizuje, co nie? Wow. Piotrek?
Piotrek, Piotrek jeden, no, kropka, com, p l.
Piotrek, szacun za to, co robisz. Jaki Discord? Jaki Discord? Poke Special?
Pokaz specjalowy.
<laughs> Dobra. Dobra. Skorzystamy.
I zapraszam na stronę pokaz specjal kropka p l.
Dobrze.
Lokowanie
Wszystkie mangi Pokémon z, z, ze świata Pokémonów.
po polsku.
Po polsku.
Tak jest.
Jeszcze mamy chyba dziewięć tytułów, które nigdy nie były przetłumaczone na żaden inny język.
Czyli bezpośrednio z japońskiego tłumaczycie na polski.
Dokładnie.
Super, super. Możecie sobie obczaić mangi Pokémon. W ogóle mangi Pokémon wychodziły jako takie gazetki w Polsce, ale to niestety były tylko trzy numery. Yy...
Yy, źle mówisz, to był jeden dom podzielony na cztery części.
Jeden tom na cztery części, okej. I potem to już...
A przypominam, obecnie mamy sześćdziesiąt cztery tomy Pokemonów, e, Pokémon Special aka Adventures.
Aha. Okej, okej. No niestety J P Fantastica nie kontynuowało tej serii.
Shame, shame.
Mogliby w sumie teraz zrobić jakieś nowe wydania czy coś. O, Shiny! trzysta czterdzieści cztery C P.
Cheater.
Nie, ja, ja tutaj mam za dużego boosta chyba dzisiaj. Przez to, że długo nie grałem w Pokémon Go, cały czas mi się teraz Shiny Pokemony respią. Marta, ja ci oddam tego Shiny, nie przejmuj się.
Co to się do mnie mówi?
Oddam, oddam ci tego Shiny, no weź.
Nie chcę od ciebie nic.
No weź. Nie chcesz nic, ja wiem, że ty chcesz. <laughs> Myśl...
No po co masz mi oddawać?
Myślałem, że chcesz Shiny. Czekaj, dodałem się do showcase'a. Na razie mój Poliwag ma które miejsce? Ranga ósma. Oj, to niedobrze, ja to muszę coś lepszego wstawić.
A ja która jestem?
Marta S jest liderką. Co? Pierwsze miejsce?
A w czym?
Ma największego. Marta, masz największego. Szacun. <laughs> Chyba że zmienię. Mogę jakoś zmienić tego Poliwaga, bo nie wiem, jakiego wstawiłem. O, mam większego. Oj, Marta, niestety, niestety zdetronizowałem cię w tym momencie.
Nie!
Ranga pierwsza. Tutaj chyba rekord. dziewięćset trzydzieści pięć punktów. O tak. Przepraszam, Marta.
Jestem druga chociaż.
Przepra- tak, jesteś druga, jesteś druga.
Ale co, co wy robicie?
Showcase'y. Czyli jak masz większego Pokemona względem rozmiaru, to dostajesz potem punkty, na przykład inkubatory, expa, yy, na przykład za, za trzy dni właśnie jeśli masz pierwsze, drugie, trzecie miejsce, dostajesz nagrodę jakąś w grze. Dobra, ja dostaję również nagrody, w tym, tym razem właśnie te z Pokestopów, Ultra Bole, Pineapple, załapanie Poliwagów. I Go Plusa podłączam, żeby tutaj już mi łapało automatycznie. Myślę...
Nie mam szczęścia do Shiny drugiego, więc był tylko jeden i już więcej się nie trafiło.
<laughs> Nie ma drugiego. Uciekają, uciekają. Och.
Nie chcą się, nie chcą się pojawiać.
Mam dwie godziny na przykład złapię zero, a później dziesięć pod rząd.
No.
Dobra, ja mam pięć. To jest dla mnie chyba wynik wystarczający. Dalej mi się już nie chce.
Albo przez pierwszą godzinę na łapie dwanaście.
Tak, że już, że już pora kończyć.
<laughs> Że już pora kończyć. No ja też kończę. Ja robię teraz ewolucję, żeby zdobyć tylko jeszcze ten moveset na koniec i w sumie to wszystko w tym odcinku.
Do siedemnastej jest, prawda?
Tak.
Mhm.
No to jeszcze mi chwilę, żeby podładować.
Dobra, jest Poliwhirl. I kogo mam zrobić z niego? Poliwaga czy Politoeda?
Bo właśnie, czy są jakieś dwa osobne ataki fajne? Jeden i drugi?
Tak. He, nie. Ty, nie, nie, nie pamiętam tej infografiki, ale wy ją widzicie na ekranie teraz.
Czy tylko jeden?
Jakieś są specjalne.
Yy, Galix, on to na tym udostępnił. Zaraz wam pokażę zresztą. Dobra, to jest Politoed i jeszcze on jest Purified, oczyszczony. Dobra, to to mamy, to mamy i to mamy. Jest grafika na dzisiejszy Community Day. Mamy tak, Incense i Lury trzy godziny, jedna czwarta dystansu klucia na jajkach, dwa razy cukierki za łapanie Pokemonów, dwa razy większa szansa na X L Candy i pięć razy niespodzianka fotobomby. Jak robisz zdjęcia Pokemonom łapiąc je, to fotobomba może być jeszcze jeden shiny Pokemon. Specjalny atak na tym z pięściami to jest Counter, na tym Pokemonie zielonej żabie z grzywką jest Ice Beam. Ale na przypalne nagrywanie w autobusie. Bransoletka, bransoletka do łapania, autocatcher, autocatcher. Dobra, to ja idę łapać już po prostu automatycznie. No dobra, jeszcze tego shiny złapię. <laughs> Masterballem? No, zostaw sobie na jakiegoś innego. Dobra, łapię automatycznie, zobaczę, ile się za chwilę mm, shiny mi złapie. Na tę chwilę ostatni złapany shiny to jest dwa siedem dwa, jest czternasta pięćdziesiąt jeden i zobaczymy, ile będzie za parę minut.
Niektórzy
dziesięć shiny, elegancko. To udany drop. Jeszcze Tyranta bym chciał shiny, on epicko wygląda taki błękitny, ale niestety tutaj go nie ma.